Dzień siódmy, 7:59. Dzień jak co dzień, jedni dopiero się budzą. Inni uprawiają poranną gimnastykę. A inni zabierają się za śniadanie. Wszystko byłoby tak jak zawsze, gdyby nie fakt, że od wczoraj jest ich o jednego mniej. Wczoraj, z trójki nominowanych, to Nick Kalto musiał decyzją widzów jako drugi opuścić dom symowego brata. Przed pozostałą czwórką kolejne wyzwanie, dziś znowu wytypują osoby do opuszczenia programu. 10:11. Niektóre rośliny, przy których pracuję, są wiecznie nienażarte. Krowokwiat na przykład, podobno w skrajnym wygłodzeniu potrafi zjeść syma. No ja ci mówię, krowokwiaty to piękne istoty, ale bywają bardzo niebezpieczne. Co ty gadasz? No naprawdę nie zmyślałabym. To ciekawą masz pracę, Kaila. Ja cały dzień siedzę w biurze, a zagadać mogę do suchej paprotki na parapecie. Nawet wiesz, co przegrywasz z dziewczyną. Spokojnie kochana, mam to pod kontrolą. Ale to zagranie chyba nie było fair. Muszę ci, Dina, przyznać, że całkiem nieźle grasz w piłkarzyki naprawdę. No ja ci mówiłam, a ty się chichrałeś pod nosem. Brawo, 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 zwracam honor. Uwaga, tu simowy brat. Mieszkańcy, zgromadźcie się na sofach. Nie da mi doczytać rozdziału. Simowy zawsze musi nam przerywać najciekawsze czynności, hehehe. No ruchy, co teraz się zastanawiacie, gdzie usiąść? Dina, wybór miejsca jest bardzo ważny. Simowy brat informuje, że drugie nominacje odbędą się za kilka godzin. Macie czas, by przemyśleć swoje decyzje. Ja cię znowu dzień pełen stresu i nerwów. 11:24. Siostry Caliente mają ważną sprawę do przedyskutowania. Siostra chodzi do spiżarni, zaraz rozpoczną się nominacje, teraz już musimy się naradzić, kogo nominować. Dobra, to chodź, miejmy to już za sobą. To super. Babuniu, wyglądasz na niespokojną, to tylko nominacje, część tej gry. Wiem kochanienki, wiem, ale i tak jakoś aż mnie brzuch od tego boli. Według mnie nominacji powinno nie być. Kaila jest naszym pewniakiem na 100%, nigdy nie wkupi się w nasze łaski, ha ha ha, cicho, bo usłyszy.
Czyli druga nominacja to albo babunia, albo Javed. Babunia jest za cudowna, by ją nominować, więc zostaje nam Javed. Tak, ale zwróć uwagę, że babunia ma już dosyć tego programu, jest schorowana, w dodatku tęskni za dzieciakami, aha aha. Fajna ta laska z drzewa dębowego, bo nie świszczy przy wymachiwaniu. 14:16. Uwaga, pora rozpocząć nominację. Należy podać imiona dwóch uczestników i sensownie uzasadnić swój wybór. W ramach przypomnienia, Dina i Nina działają jako jeden uczestnik. Kaila, simowy brat zaprasza do pokoju zwierzeń. Nominuję Dinę i Ninę, źle się czuję w ich towarzystwie, tolerujemy się, ale na pewno nie pałamy do siebie sympatią. Drugim nominowanym jest Javed. Wybierając między nim a babunią, padło na niego niestety. Nominuję dziś Kailę. Ona nie czuje się tu dobrze, głównie przez siostry Caliente. Dlatego chcę też nominować właśnie je. To wspaniałe dziewczyny, ale są trochę egoistyczne i to nie za bardzo mi się podoba. Pierwszą nominujemy Kailę. Staramy się ją polubić, ale mimo wszystko jakoś nam to nie wychodzi. Nominujemy też babunię. Lubimy ją bardzo, ale widzimy, jak tęskni za dzieciakami. Ten dom to nie jest miejsce dla niej. Chcę nominować siostry Caliente. Czują się paniami tego domu, są bardzo pewne siebie, dlatego bo mają zdwojone siły. Drugą nominowaną jest Kaila. Lubię ją, no ale nie mógłbym nominować naszej kochanej babuni przecież. Uwaga, tu simowy brat. Mieszkańcami nominowanymi do opuszczenia domu tym razem są Dina i Nina, nominowane przez 3 osoby. Oraz Kaila, nominowana przez 3 osoby. Ta dwójka uczestników zostanie poddana głosowaniu widzów. Powodzenia. No i po wszystkim, nie przejmujcie się dziewczyny, będzie dobrze. No to witaj w finale babuniu, dziękuję i gratuluję też Javed. Wy się już cieszycie, a my musimy walczyć o ostatnie miejsce w finale, ech. 17:03. Simowy brat zorganizował dla mieszkańców zawody w poławianiu jabłek. Zwycięzca otrzyma na jedną noc luksusową sypialnię, ze wszystkimi wygodami. Najpierw starcie półfinałowe, siostry Caliente i Kaila, Granny i Javed. Panie i panowie, siostry Caliente będę reprezentowała ja, czyli Dina, kochamy was. Babuniu, jesteś pewna, że chcesz wziąć udział, nie boisz się o plecy? Czuję, że dam radę, plecy dały mi spokój. Pierwszy pojedynek, Dina kontra Kaila.
Wygrywa Kaila. Pojedynek drugi, Granny kontra Javed. Wygrywa Javed. Pojedynek finałowy, Javed kontra Kaila. Wygrywa Kaila. 21:21. Dobra moi kochani, to życzę dobrej nocy, idę się zaszyć w mojej prywatnej luksusowej sypialni. Jestem taka szczęśliwa. Nie mogę uwierzyć, że to ona wybrała tę sypialnię, ech. O kurde bele, ale tutaj jest cudownie. Wypasione łóżko, pełno żarcia i sofy masujące. Nie no, simowy bracie, jestem pod ogromnym wrażeniem, bardzo dziękuję. Czy ja dobrze widzę? Są nawet zdjęcia. Ja i moja przyjaciółka Talisza na plaży. O, jest nawet mój ukochany krowokwiat o imieniu Paszczur. 23:19. Javed i Dina grają w ping-ponga. Granny bierze regeneracyjną kąpiel przed snem. Chodź do mnie moja kaczusiu, pisk pisk, nie piszczysz. Zrób chociaż kwa-kwa dla paniusi, zrób. Odmawiasz, to spływaj w takim razie. Nina jest w pokoju zwierzeń. Zupełnie nie przejmuje się tym, że jestem z Diną nominowana. Przejmuje się tym, że Kaila wygrała konkurs z jabłkami i teraz pławi się w luksusach. Kaila otrzymała wiadomość od rodziny i przyjaciół. Aloha Kaila, jesteś bardzo dzielna w tym programie, tak trzymaj. Uważaj tylko z tym śniegiem, żebyś się nie przeziębiła. I nie jedz tyle. Aha, z paszczurem wszystko w porządku. Całuski od całej rodziny.
Tym razem nominowane są Kaila, Dina i Nina. Kto odpada, ty decydujesz. Zagłosuj na trzy sposoby. Na forum Centrum Simów, wysyłając prywatną wiadomość do Guukiego. Na YouTube, wysyłając prywatną wiadomość do Gucio 19992. Na adres mailowy gucio1992cs@tlen.pl z imieniem uczestnika, którego chcesz się pozbyć.